To wiesz, święta Bożego Narodzenia to jest taki magiczny czas w roku, który spędza się w gronie rodzinnym z najbliższymi. Z czym tobie kojarzą się święta?
Z choinką pewnie i, i z tym czasem spędzonym w rodzi- z rodziną, a to jest najważniejsze. Już teraz wyrośliśmy z tych prezentów, jakby zawsze małe upominki po prostu sobie robimy, aby, e, aby kontynuować tą tradycję prezentową, ale generalnie czas spędzamy razem i to jest dla nas największy prezent.
To jest taka właśnie magia, tak rodzinne święta?
Tak, no to są te trzy dni, które zawsze spędzamy z rodziną i, i, i po prostu jesteśmy ze sobą, e, nigdzie się nie spiesząc i to jest, to jest e, bardzo fajne. Ja, zaw- ja bardzo lubię takie poukładane życie ze spokojem i bardzo się cieszę, że te święta już nadchodzą, bo znowu rok będziemy czekać.
Tak naprawdę dla żużlowców Wielkanoc kojarzy się ze startem w zawodach ligowych przez lata w, w Polsce. To, to Boże Narodzenie to jest właśnie taki okres, kiedy można odsapnąć i myśleć o żużlu też chyba.
Tak, to prawda, można sobie trochę, troszeczkę pierogów pojeść e, czy innych potraw i to jest e, no, bardzo fajne, ale mimo wszystko zawsze jednak e, trzeba uważać, bo trzy dni jeść, no to można się przejeść.
Żużlowiec musi trzymać cały czas wagę, bo potem musi to wypocić na treningu.
Tak, absolutnie, po co robić sobie pod górkę.
A co lubisz najbardziej właśnie z tego wigilijnego stołu? Jakieś potrawy szczególnie przypadają ci do gustu?
Bardzo lubię ryby i, i pierogi mojej mamy. To jest y, wspaniałość pierwszorzędna, więc <laughs> to jest y, dwie moje ulubione potrawy, potrawy, ale to tak jak mówię, no raczej nie można przesadzać, bo e, później korbol rośnie. <laughs>
Czego ci można życzyć na, na święta i czego ty byś chciał życzyć kibicom?
Spokoju przede wszystkim e, i dużo tej takiej radości w gronie najbliższych. E, I są też ludzie, którzy potrzebują pomocy, więc y, bardzo często gdzieś tam uczestniczę w takich akcjach, żeby pomóc komuś, kto potrzebuje, czy nawet dach nad głową, no to, to nie ma problemu. A wszystkim właśnie życzę, żeby każdy miał ten spokój w sobie i mm, to jest najważniejsze.